Co by było, gdyby turbulencje w Twoich myślach mogły stopnieć w poczuciu spokoju, pozwalając Ci na nowo odnaleźć jasność i cel w życiu? Wyobraź sobie chwilę, gdy Twoja głowa nie daje Ci spokoju w nocy, nieustannie powracając do tych samych zmartwień i wątpliwości. A teraz pomyśl o odkryciu ścieżki, gdzie przez wieki gromadziła się mądrość, by poprowadzić cię ku prawdziwemu wewnętrznemu pokojowi. W wielu dawnych naukach, szczególnie w buddyzmie, kryje się gwiazdozbiór wglądów, które mogą oświetlić nasze współczesne zmagania. Zajmują się tym, jak w pełni żyć, jak zrozumieć nasze wewnętrzne mechanizmy oraz jak uwolnić się od ciężarów, które nie pozwalają nam zaznać spokoju. Dziś przejdziemy przez 9 zmieniających życie zasad opartych na tych naukach, wplatając je w praktyczne kroki, abyś mógł zacząć odczuwać zmiany już teraz. A jeśli poczujesz, że to do ciebie przemawia, rozważ podzielenie się swoimi refleksjami lub osobistymi doświadczeniami na koniec, ponieważ każda perspektywa wzbogaca rozmowę. Fascynujące jest, jak kilka prostych prawd, jak uznanie płynnej natury naszej tożsamości czy nieuchronności zmiany, może wyzwolić lawinę pozytywnych zmian w naszym życiu. Weź pod uwagę uczucie permanentnej wewnętrznej walki, sprzeczne pragnienia, nieustanny stres i to dręczące poczucie niepokoju. Często trzymamy się obrazu siebie, przekonani, że istnieje niezmienna istota, która definiuje, kim jesteśmy. W buddyzmie istnieje podstawowy wgląd, że jaźń nie jest statycznym bytem. Zamiast tego przypomina raczej rzekę, która nieustannie płynie, kształtowana przez każdy zakręt i kamień, który napotyka. To podważa ideę, że istnieje stałe ja z ustaloną tożsamością i ograniczonymi możliwościami. W rzeczywistości wszystko w nas, nasze preferencje, emocje, nawet nasz światopogląd, ewoluuje z każdym nowym doświadczeniem. Na początku może to być niepokojące. Jednak gdy zaakceptujemy, że tożsamość jest elastyczna, otwieramy drzwi do rozwoju. Jeśli postrzegasz siebie jako rzekę, zdajesz sobie sprawę, że każda mijająca chwila zmienia cię w małych, ale znaczących sposobach. Nie jesteś już uwięziony w sztywnych definicjach tego, kim jesteś. Wyobraź sobie tę chwilę, gdy wierzyłeś, że po prostu nie jestem wystarczająco pewny siebie lub nigdy nie zmienię swoich nawyków. W rzeczywistości zmieniałeś się niezliczoną ilość razy od dzieciństwa.
Dlaczego miałoby to teraz ustać? Kiedy przyjmiesz tę płynną wizję siebie, pozwalasz na reinwentację, na współczucie dla samego siebie oraz na głębsze zrozumienie, że poczucie utknięcia nie musi być trwałe. Połączenie związku z przejrzystym jaźnią prowadzi do głębokiej nauki o nietrwałości. Często słyszymy to w codziennych zwrotach. Nic nie trwa wiecznie, to też minie. Ale w buddyzmie jest to kluczowe. Wszystko się zmienia. Od najmniejszej kropli porannej rosy po największe galaktyki. Przygarnianie nietrwałości staje się źródłem wyzwolenia, a nie rozpaczy. Zastanów się nad relacjami lub sytuacjami, które kiedyś myślałeś, że nigdy się nie zmienią. Być może trudny etap w twojej karierze lub emocjonalna rana, która wydawała się zbyt bolesna, by mogła się zagoić. Teraz pomyśl o tym, gdzie jesteś dzisiaj. Nawet złamane serce z czasem blednie, a nowe radości pojawiają się, aby je zastąpić. Rozumiejąc przepływ życia, uwalniasz się od sztywnych oczekiwań i lęku, że każda ulotna chwila musi definiować cię na zawsze. Prosta praktyka może przybliżyć tę metodę. Zapisz 3 rzeczy, do których często się przywiązujesz. Może plan na sukces, który nie rozwija się tak, jak chciałeś, lub nadzieję, że konkretna relacja nigdy się nie zmieni. Następnie spędź kilka cichych minut, wyobrażając sobie, jak każda z tych sytuacji rozwija się w czasie. Wizualizuj wszystkie drobne przemiany, które mogą zachodzić. Ta praktyka może być zaskakująco uspokajająca. Zaczynasz dostrzegać, że niechciane wydarzenie dzisiaj nie skazuje cię na cierpienie jutro. Kiedy przestajesz trzymać się iluzji trwałości, uwalniasz się, aby dostosować się i reagować z większą gracją na życiowe przejścia. Inną istotną zasadą jest uważność, często opisywana jako zwracanie uwagi na chwile obecne bez oceny. To brzmi prosto, ale w naszym szybkim świecie może być zaskakująco trudne. Wielu z nas żyje na autopilocie, reagując na wszystko wokół nas, nie zatrzymując się, aby zaobserwować, co naprawdę dzieje się wewnątrz. Kiedy pielęgnujemy uważność, tworzymy małą przestrzeń między naszymi myślami a reakcjami na. Wyobraź sobie myśli jako chmury sunące po niebie twojej świadomości. Nie musisz gonić za każdą chmurą, ani obawiać się burzliwych. Obserwujesz, jak przychodzą i odchodzą. Badania w dziedzinie psychologii potwierdzają korzyści płynące z uważności, pokazując, że może ona zmniejszać lęk, poprawiać koncentrację, a nawet wzmacniać funkcję układu odpornościowego. Jednak oprócz naukowych ustaleń, to często osobiste doświadczenia podkreślają, Dlaczego uważność ma znaczenie? Zauważyłeś, że najlepsze pomysły mogą pojawić się, gdy jesteś zrelaksowany, na przykład pod prysznicem lub na spokojnym spacerze? W tych momentach nie oceniasz intensywnie swoich myśli, ani nie wymuszasz rozwiązań. Po prostu jesteś otwarty i świadomy. Praktyki uważności mają na celu bardziej świadome rozwijanie tej przestrzeni. Jednym ze sposobów jest spędzenie kilku minut dziennie na skupieniu się na oddechu. Kiedy wdychasz, zwróć uwagę na doznania w ciele. Może delikatne rozszerzenie klatki piersiowej, przepływ powietrza przez nozdrza. Kiedy wydychasz, poczuj, jak twoje mięśnie się rozluźniają i uwalniają napięcie. Jeśli twoje myśli uciekną ku zmartwieniom lub obowiązkom, delikatnie przywróć je do chwili obecnej. Z biegiem czasu uczysz się wycofywać z mentalnego zgiełku i obserwować spokojniej. Bezpośrednio związana z uważnością jest praktyka obserwowania myśli, gdy się pojawiają, podczas gdy uważność często kładzie nacisk na nieoceniającą uwagę na teraźniejszość. Praktyka obserwacji koncentruje się na świadomym dostrzeganiu treści umysłu, tak jakbyś oglądał rozwijający się spektakl. Może to ujawnić zaskakujące wzorce. Być może te same kilka wątpliwości wciąż się pojawia, lub niektóre lęki nasilają się o określonych porach dnia. Obserwując te powtarzające się myślowe pętle, uczysz się nie identyfikować z nimi. Zamiast mówić, czuję lęk, zauważasz, lękliwe myśli mnie odwiedzają. Ta zmiana w perspektywie jest potężna. Pozwala ci spotkać własne burze mentalne z ciekawością, a nie przerażeniem. Wyobraź sobie każdą myśl jako małego gościa pukanego do drzwi twojego umysłu. Możesz go grzecznie przywitać, dać mu mówić, a potem pokazać mu wyjście bez przywiązania. Kluczem jest unikanie zatrzaśnięcia drzwi w panice lub zapraszania go do pozostania zbyt długo. Ta zrównoważona reakcja wyłania się z konsekwentnej praktyki uważności i obserwacji. Spróbuj. Następnym razem, gdy zauważysz stresującą myśl, na przykład martwiąc się o pracę lub czując się niegodnym, oznacz ją. Powiedz sobie, oto zmartwienie lub oto wątpliwość. Weź głęboki oddech, obserwuj, jak to się czuje w twoim ciele, a następnie pozwól, by to przeszło. Przekonasz się, że już nie jesteś uwięziony przez te myśli. Gdy pogłębisz te obserwacje, możesz zauważyć, jak rzadkie może być cisza w naszym codziennym życiu. Wiele osób utożsamia ciszę z pustką lub nudą.
Ale z kontemplacyjnego punktu widzenia cisza jest żyzną gleba dla wglądu. Pomyśl o tym jak o spokojnym stawie, który odbija wszystko, co stoi nad nim. Jeśli staw jest wzburzony, odbicie jest zniekształcone. W chwili prawdziwej ciszy widzisz siebie, swój krajobraz mentalny, stany emocjonalne i subtelne spostrzeżenia, odbite z większą klarownością. Nie chodzi o pogoń za pustym umysłem, lecz o danie sobie przyzwolenia na odejście od hałasu i doświadczenie pełni ciszy. To może być tak proste, jak zrobienie krótkiej przerwy w milczeniu w ciągu dnia. Wyłącz powiadomienia, znajdź cichy kącik i po prostu bądź. Pozwól, aby otoczenie zeszło na dalszy plan, gdy na nowo złączysz się ze swoim oddechem, poczuciem bicia serca i chwilą obecną. Nawet 5 minut może dać uczucie resetu. Jeśli jest lokalny park lub spokojne miejsce, które możesz często odwiedzać, traktuj je jak swoją osobistą świątynię. Pamiętaj, że milczenie nie musi być samotną pustką. Może być płótnem, na którym na nowo odkryjesz aspekty siebie, które codzienny chaos często zagłusza. W tych chwilach ciszy i uważnej obserwacji pojawia się niezwykła ścieżka. Ścieżka odłączenia. Odłączenie bywa czasami mylone z zimną obojętnością. Jednak tak naprawdę chodzi o uwolnienie się od łańcuchów przywiązania. Jeśli jesteś przywiązany do idei, że sukces, uczucie czy przedmioty materialne rozwiążą wszystkie twoje problemy, prawdopodobnie poczujesz niepokój, gdy będą zagrożone. Prawdziwe odłączenie nie oznacza, że przestajesz kochać lub troszczyć się. Wręcz przeciwnie, podchodzisz do relacji i życiowych celów z otwartą dłonią. Dajesz z siebie wszystko, nie uzależniając swojej wartości od rezultatu. Przydatna metafora to balon napełniony ciężarem twoich oczekiwań, urazów i lęku. Wyobraź sobie, że trzymasz ten balon i czujesz jego napięcie. Teraz wyobraź sobie, że wypuszczasz go w niebo. Gdy go puścisz, unosi się i odrywa, pozostawiając cię lżejszym. To nie chodzi o bycie bez emocji czy odmawianie inwestowania w swoje aspiracje. Chodzi o uznanie, że naturalny przypływ i odpływ życia nie może być kontrolowany jedynie siłą woli. W buddyzmie jest historia o mnichu, który żył z minimalną ilością rzeczy, bez luksusowych wygód, ledwo mając wystarczająco, żeby nazwali to swoim. Jednak promieniował radością, ponieważ rozumiał, że im bardziej starał się posiadać rzeczy, tym bardziej one go posiadały. Był wolny, ponieważ nie był zniewolony przez niekończący się głód więcej.
Odłączenie łączy się również z współczuciem, zarówno dla siebie, jak i innych. Kiedy przestajesz kurczowo trzymać się sztywnych oczekiwań, dajesz ludziom przestrzeń, aby byli sobą. Stajesz się bardziej cierpliwy, mniej reaktywny. To buduje poczucie empatii i zrozumienia, które sprzyja głębszym więziom. Ta sama zasada dotyczy również wewnętrznie. Kiedy odłączasz się od surowego krytyka samego siebie, stajesz się milszy dla siebie, uznając swoje wysiłki, nie obwiniając się za każdą postrzeganą słabość. To delikatna, ale potężna forma wyzwolenia, która otwiera Twoje życie na więcej radości i spokoju. Wszystkie te spostrzeżenia, płynność jaźni, rzeczywistość nietrwałości, praktyki uważności, obserwacji, ciszy i dystansu są same w sobie transformujące, ale najlepiej rozwijają się, gdy wprowadzisz je do codziennego życia. Rozważ poświęcenie konkretnej chwili każdego ranka lub wieczoru na krótką medytację. Zacznij od 5 minut uważnego oddychania. Jeśli lubisz pisać, spróbuj pisać w dzienniku zaraz po tym. Zastanów się nad wszelkimi przywiązań, które zauważyłeś w ciągu dnia i jak cię one wpłynęły. Czy trzymanie się pewnych oczekiwań wywołało napięcie lub rozczarowanie? Zapisz to. Ten proces nie tylko klaruje twoje myśli, ale także wzmacnia twoje zaangażowanie w rozwój. Kolejnym pomysłem jest stworzenie lub dołączenie do wspólnoty. Niezależnie od tego, czy online, czy osobiście. Nawiązywanie kontaktów z innymi, którzy eksplorują te nauki, może zaoferować nowe perspektywy i wzajemne wsparcie. Dziel się tym, czego się nauczyłeś. Zadawaj pytania i być może medytujcie razem. Ludzie są z natury społeczni, a duchowe wnioski często pogłębiają się, gdy są omawiane i praktykowane zbiorowo. Jeśli taka grupa nie jest łatwo dostępna, rozważ zaproszenie przyjaciela lub dwóch na regularne sesje uważności. Posiadanie partnera do odpowiedzialności może motywować cię do konsekwencji i zaangażowania. Ustawianie codziennego zamiaru może również być zaskakująco skuteczne. Po przebudzeniu wybierz jedno pojęcie, na którym chcesz się skupić. Na przykład uważność na nietrwałość w ciągu dnia lub obserwowanie swoich myśli bez osądzania. Zapisz to na karteczce samoprzylepnej lub ustaw alarm w telefonie jako delikatne przypomnienie. Wieczorem ponownie rozważ, jak się czułeś, co działało i jakie przeszkody się pojawiły. Z czasem te małe rutyny gromadzą się, tworząc znaczącą zmianę w perspektywie, stopniowo przekształcając Twoje reakcje na codzienne stresory. Wkrótce zauważysz zmiany w tym, jak radzisz sobie z konfliktem lub rozczarowaniem. Może ktoś się przed tobą wcisnął w ruchu, a ty zamiast przeklinać, odnajdujesz się w oddychaniu przez przypływ irytacji. Może zwykle wpadasz w negatywność, gdy pewien współpracownik krytykuje twoją pracę, ale teraz zatrzymujesz się, dostrzegasz irytację i reagujesz spokojnie. Za każdym razem, gdy łamiesz stary wzorzec reaktywności, wzmacniasz nowy, zdrowszy sposób angażowania się w świat. To stopniowy proces, ale z cierpliwością dostrzeżesz owoce uważnego życia. Uwzględnijmy także dwa często pomijane, ale niezwykle wzbogacające spostrzeżenia buddyjskie, które dopełniają te praktyki. Pierwszym jest współczucie, a bardziej szczegółowo życzliwość, często określane w naukach buddyjskich jako metta, to praktyka życzenia sobie i innym dobrobytu. W praktyce może to być tak proste jak mentalne wypowiadanie. Niech będę szczęśliwy, niech będę w pokoju, niech będę wolny od cierpienia, a następnie rozszerzenie tych życzeń na bliskich, znajomych, a nawet na tych znajomych, a nawet na tych, którymi się zmagasz. Ta świadoma pielęgnacja pozytywnego nastawienia może złagodzić serce, zmniejszyć gniew i stworzyć głębokie poczucie wzajemnej więzi. Kiedy połączysz współczucie z dystansem, uzyskujesz równowagę między głębokim zaangażowaniem a puszczeniem kontroli, co sprzyja zdrowszym, bardziej empatycznym relacjom. Innym kluczowym wglądem jest znaczenie właściwego zamiaru. Korzystając z szerszej ścieżki ośmiokrotnej, właściwy zamiar wzywa nas do działania z miejsca życzliwości, niekrzywdzenia i autentycznej dobrej woli. Energia, która stoi za twoimi działaniami, ma ogromne znaczenie. Jeśli przechodzisz przez życie, kierując się strachem lub chciwością, łatwiej ci będzie uwięzić się w cierpieniu. Ale gdy twoje zamiary są zakorzenione w pragnieniu uczenia się, wzrastania i pomagania, twoja ścieżka staje się łatwiejsza, twoje relacje bardziej harmonijne, a poczucie spełnienia bardziej trwałe. Prosty akt zatrzymania się przed podjęciem decyzji i zapytania, jaki jest mój prawdziwy zamiar, może ujawnić, czy działasz z miłości, czy z przymusu. Z czasem ta samoświadomość zbliża cię do życia pełnego integralności i pokoju. Do tej pory napotkałeś mozaikę transformujących zasad.
Postrzeganie siebie jako kogoś w ciągłym rozwoju, szanowanie nietrwałości, doskonalenie uważności, obserwowanie myśli bez zaangażowania, cenienie ciszy, praktykowanie myśli, dystansu, pielęgnowanie współczucia, nadawanie każdemu działaniu właściwego zamiaru oraz infuzję Twojego dnia praktycznymi rytuałami. Każda nić, jeśli jest konsekwentnie tkana, tworzy potężną tkaninę wewnętrznego pokoju i klarowności. Zrób chwilę przerwy, by zastanowić się, która z tych myśli najbardziej Cię porusza. Czy czujesz się zachęcony do głębszego zbadania swojego poczucia siebie, zauważając, jak w ciągu czasu się zmieniłeś i rozwinąłeś? A może nietrwałość wyróżnia się jako oświecająca soczewka, przez którą możesz spojrzeć na zmieniający się świat, pomagając ci puścić obawy o przyszłość. Dla niektórych uważność to klucz do uspokojenia nadaktywnego umysłu, podczas gdy inni mogą znaleźć wyzwolenie poprzez delikatne uwolnienie się od przywiązania. Może współczucie wydaje się być brakującym elementem, przypominającym o złagodzeniu podejścia wobec siebie i innych. Niezależnie od tego, która myśl do ciebie przemawia, pamiętaj, że prawdziwa transformacja często zaczyna się od małych, konsekwentnych kroków. Jeśli czujesz się komfortowo, dzielenie się swoimi doświadczeniami lub intencjami może być niezwykle potężne. Gdy jedna osoba opowiada o swojej drodze, na przykład o tym, jak 5 minut ciszy rano pomogło jej ograniczyć lękliwe myśli, może to zainspirować kogoś innego do spróbowania tego samego. Podobnie, jeśli napotkałeś przeszkody lub wątpliwości, otwarcie się na nie może prowadzić do prawdziwego połączenia. Wszyscy się uczymy, a wspólne podejmowanie tych nauk przynosi głębokie poczucie jedności. Patrząc wstecz na wszystko, co omówiliśmy, widać, jak te buddyjskie zasady współgrają z psychologicznymi spostrzeżeniami. Uznanie nietrwałości może uwolnić nas od obsesyjnego niepokoju. Zrozumienie płynnej natury jaźni sprzyja nastawieniu wzrostu. Uważność stabilizuje nasze emocje. Cisza wspiera głębszą samowiedzę. Dystans uwalnia nas od duszących oczekiwań. Współczucie sprzyja życzliwości wobec siebie i innych, a właściwa intencja daje etyczną klarowność. Włączenie ich w codzienne życie nie polega na dodawaniu więcej do listy zadań.
ale na zmianie perspektywy, aby każda chwila mogła stać się okazją do świadomego życia. W dzisiejszym świecie, w którym stres i rozproszenia wydają się nieodłączne, te nauki stanowią delikatne, ale mocne przypomnienie. Klucze do pokoju i klarowności często znajdują się w najprostszych miejscach. W naszym oddechu, poczuciu obecności, w umiejętności uwolnienia tego, co nam już nie służy, oraz w naszych możliwościach bycia życzliwym. Nie potrzebujemy idealnych warunków ani całego życia treningu, aby zacząć. Każdy dzień to nowa szansa na wypróbowanie tych zasad i zobaczenie, co z nimi rezonuje. Czasami to najbardziej zwyczajne momenty, takie jak mycie naczyń czy spacer z psem, oferują najlepsze pola do praktyki uważności i współczucia. Zanim zakończymy tę eksplorację, daj sobie chwilę na zatrzymanie się. Weź jeden powolny, równomierny oddech i zauważ, jak to uczucie odżywia twoje ciało. Następnie wydychaj, wyobrażając sobie, jak napięcie, niepokój lub opór wypływają z tobą wraz z tym oddechem. Nawet ten mały akt to mikrokozmos nauk, które omówiliśmy. Masz moc, by zakotwiczyć się w obecności, obserwować swój stan umysłu i wybierać odpowiedź, która wspiera twoje dobro. W tym pojedynczym oddechu kryje się cały świat odkryć. Dziękuję, że pozwoliłeś tym spostrzeżeniom stać się częścią twojej podróży. Jeśli coś tu zapaliło iskrę lub wyjaśniło coś w twoim sercu, pomyśl o podzieleniu się swoimi myślami poniżej. Daj nam znać, co szczególnie zwróciło twoją uwagę lub jak planujesz włączyć tę ideę do swojego życia. W ten sposób możesz zainspirować kogoś innego, kto również szuka spokojniejszej drogi. Razem możemy kontynuować naukę, wspierać się nawzajem i budować przestrzeń, w której rozwój osobisty i duchowe odkrywanie mogą się rozwijać. Niech te zasady prowadzą Cię ku większemu spokoju, głębszej klarowności i rosnącemu poczuciu współczucia. Dla siebie, dla innych i dla świata, który dzielimy.